Cześć, witajcie, Jagoda Przymierza Miłosierdzia w Warszawie. Właśnie jestem w Warszawie i przechodziłam tutaj przez taki park na Woli i nagle spod ziemi wyrosły mi kłosy zboża. A to było w momencie, jak się zastanawiałam nad tym, co wam dzisiaj powiedzieć, a dzisiaj w Ewangelii jest właśnie o kłosach zboża i o tym, jak te kłosy spowodowały wielkie wzburzenie wśród faryzeuszów na Jezusa i Jego uczniów. Zapraszam Was do wspólnej modlitwy, do wspólnego rozważania w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, proszę Cię, Panie, dzisiaj o Twoje dary, o Twoje łaski. Proszę Cię, Panie, żebyś zstąpił na nas dzisiaj i był z nami obecny we wszystkich rozmowach z drugim człowiekiem, w naszej dzisiejszej pracy, we wszystkich spotkaniach i we wszystkich naszych czynnościach dnia dzisiejszego, żeby to było na Twoją chwałę, Panie. I bądź z nami w tym rozważaniu Słowa Bożego. Amen. Posłuchajmy Ewangelii według Świętego Mateusza, rozdział 12, wersety od 1 do 8. Pewnego razu Jezus przechodził w szabat pośród zbóż. Uczniowie Jego, odczuwając głód, zaczęli zrywać kłosy i jeść ziarna. Gdy to ujrzeli faryzeusze, rzekli mu: oto twoi uczniowie czynią to, czego nie wolno czynić w szabat. A on im odpowiedział: czy nie czytaliście, co uczynił Dawid, gdy poczuł głód, on i jego towarzysze? Jak wszedł do domu Bożego i jadł chleby pokładne, których nie wolno było jeść ani jemu, ani jego towarzyszom, tylko kapłanom. Albo nie czytaliście w prawie, że w dzień szabatu kapłani naruszają w świątyni spoczynek szabatu, a są bez winy. Oto powiadam wam, tu jest coś większego niż świątynia. Gdybyście zrozumieli, co znaczy chcę raczej miłosierdzia niż ofiary, nie potępialibyście niewinnych, albowiem Syn Człowieczy jest Panem szabatu. Oto Słowo Boże. Pan Jezus tutaj dwa razy mówi do faryzeuszów, czy nie czytaliście, czy nie czytaliście. Wyrzuca im brak wykształcenia, brak tego, że nie przyłożyli się za bardzo do nauki. Może nawet nie znają tych fragmentów z Pisma. Jak wiadomo, Stary Testament to są obszerne księgi. Ja też nie przeczytałam całego Starego Testamentu. Ale też być może wyrzuca im brak rozumienia. Gdybyście zrozumieli, co znaczy. Czyli tego, że czytali, ale nie rozumieli, słuchali, ale ich uszy były zamknięte, patrzyli, ale nie widzieli. Ta prawda Boża, prawda objawiona, ona jest dana nie wszystkim, ona jest dana cichym i pokornym sercem, tym, którzy są mali, którzy są uniżeni.
Którzy chcą prawdziwie poznać Boga. Tutaj, jak widać, prawo, zasady, Pismo Święte było wykorzystane do tego, żeby uciemiężać niewinnych, do tego, żeby nakładać kolejne reguły, kolejne zasady. To nie było kierowanie się miłością, ale kierowanie się takim tym, żeby zniewolić sobie, żeby zniewolić sobie ludzi, żeby zniewolić sobie innych. Też tak się możemy zastanowić, ja mogę się zastanowić, czy ja tak często nie robię, że jak czytam Pismo, to nie szukam w nim Pana Boga, ale może czasami właśnie szukam tego, jak to potępić brata. Jak tego słowa użyć do tego, żeby kogoś zagiąć, żeby powiedzieć komuś, że źle robi, ale nie kierując się miłością, ale kierując się, nie wiem, może moją racją, może tym, że jestem mądrzejsza, że jestem lepsza, albo tym, żeby po prostu kogoś zawstydzić. Tak, <laughs> też tutaj mamy na samym końcu to, co Pan Jezus nam przypomina po raz kolejny. Czytaliśmy to też na początku lipca przy powołaniu świętego Mateusza, dokładnie te same słowa. Chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. Właśnie, czyli to miłosierdzie Boże jest tym, czym mamy się kierować w życiu, o czym mamy pamiętać. Przede wszystkim to nie jakieś zasady, reguły są na pierwszym miejscu, ale miłość, miłość do Boga, miłość do bliźniego, miłość do siebie samego. <laughs> To jest właśnie to jest właśnie ta zasada, która rządzi światem, bo Bóg jest miłością, On stworzył ten świat i to właśnie miłość jest najważniejsza. Miłość i miłosierdzie. Z tym Was, kochani, zostawiam. Życzę Wam pięknego, miłego dnia. Trzymajcie się z Panem Bogiem.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledź nas na bieżąco.